A ty jeszcze pracujesz nad czym? E, wiesz co, mam tu taki jeden ciekawy projekt, już w zasadzie kończę. Hmm. A powiedz mi, po co ci tutaj tyle czosnku? Ten czosnek to na wampiry. I ty myślisz, że to działa? No proste, mój dziadek stosował i jak wampira nieraz go nie dziabnął. Powiedz mi, chcesz może kawy? A wiesz, bardzo chętnie z cukrem. <gry> <gry>